Koenzym Q10 to jest kolejna rzecz do kolejnej teorii starzeniowej. Teoria starzeniowa, która mówi o tym, że wyczerpują się nasze mitochondria. Mitochondria w komórkach to są nasze takie stacje elektryczne, które nam produkują tą energię wewnątrzkomórkową. Brakuje człowiekowi energii, nie ma siły na odbudowę, na regenerację, nie ma siły coś zrobić, trzeba uprawiać sport, nie ma siły, trzeba wstać, trochę się poruszać, a człowiek by tyle najlepiej się położył. Brakuje wewnętrznej energii. Bardzo często jej brakuje właśnie ze względu na to, że jest bardzo dużo stanów zapalnych i organizm tą energię cały czas zużytkuje na to, no by naprawiać te wszystkie procesy. Albo jemy zupełnie nie to, co trzeba. I wtedy organizm też się męczy, bo on musi bardzo mocno, bardzo intensywnie trawić te pokarmy, oczyszczać z tych związków toksycznych i tak dalej. I tu właśnie koenzym Q10, niesamowita substancja, która będzie wspomagać nasze mitochondria, uzupełnia nam naszą energię. Dlatego koenzym Q10 poleca się osobom przy przewlekłych chorobach absolutnie wszystkich, nieważne które, bo one wszystkie będą wyczerpywać nasz organizm. Ale szczególnie zwróćcie uwagę, osoby, które mają problemy z sercem. Pamiętacie jeszcze w lecie, jak były takie mocne upały, wtedy zwracałam uwagę, może teraz będziecie pamiętać, jak nie, no to wracajcie później do tych filmików na bieżąco, że w lecie, kiedy upały są bardzo mocne i strasznie cierpi nasze serce i tak dużo jest zawałów i tak wiele jest bardzo niefajnych sytuacji krytycznych z sercem u ludzi, koenzym Q10 niesamowicie wspomaga. Ale w zimie to nie znaczy, że nie trzeba go stosować, też jak najbardziej. On też bardzo pomaga przy paradentozie, bardzo pomaga przy osłabionym układzie immunologicznym, ale takich powodów, dlaczego my jesteśmy osłabieni, mamy mało energii, przecież ich jest ogrom. Pamiętacie, ostatnio mówiliśmy o tarczycy. No to też jest jeden z powodów, dlaczego człowiek jest osłabiony, brakuje energii, no bo na przykład jest niedoczynność tarczycy albo Hashimoto i jakieś zaburzenia.